Siema! Dzisiaj, po długiej nieobecności, zagramy sobie w G T A Online Troll Race, Troll Race. Jeżeli spodoba Ci się taka nowa forma, możesz zostawić lajka, suba i lecimy. Okej. Zobaczymy, co to będzie. Na początek widzę, że mamy jakieś te bramki, po którymi nie przejedziemy. Okej, czy to, że wjadę na to, czy to coś da? Tak, chyba. Tak, przejechaliśmy na drugą stronę, dobra. Jedziemy dalej. Jak do tego doszło? Dobra, mamy drugi checkpoint, tak? I zobaczcie na to. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. dziesięć przejść, jedenaście? Nie wiem, na szybko liczyłem. Więc może zaczniemy sobie od pierwszego, czerwonego. Okej, czerwone to nie. To jednak nie było czerwone. Dobra, kolejne pomarańczowe. Okej, to też nie będzie pomarańczowe niestety. Przejdźmy więc do żółtego. Oj, może być problem. Okej, jak możemy zauważyć, to też raczej nie jest żółte. To co? Teraz zielony. No i to też nie jest zielone. Przeszliśmy już cztery, więc teraz czas na piąte, niebieskie. I niebieskie już teraz widzę, że to też nie będzie niebieskie, więc już mogę się odradzać i wjechać w... No, coś tam. Możemy już raczej wjechać w fioletowy i zobaczymy, może... Nie, tu nie będzie przejścia. Kolejne, tym razem różowe. Aha. I różowe niestety też nie. Zostały nam trzy ostatnie bodajże, chociaż tu jest zamknięte.
Aha. To teraz już wiem, po co było to czarne. I jeżeli tu nic nie ma, a nic nie ma, no to zostało nam ostatnie przejście. Chyba że tu coś jeszcze znajdziemy. Moi drodzy, co my tu mamy? Czy damy radę tędy przejechać? Okej, moim zdaniem nie da się tu przejechać, a po drugie, no raczej tu nic nie ma, więc możemy sobie wpaść do wody. Okej, zostało nam ostatnie przejście, ale też nie możemy zapominać, że to jest troll, troll race, więc tu wszędzie może być ukryte jakieś wyjście, przejście, cokolwiek. Będąc... Okej, te, tego się nie spodziewałem. Chciałem powiedzieć, że będąc z wami szczery, to wątpię, żeby tu było wyjście, skoro to jest troll race, ale jeżeli to jest taka przeszkoda, to może rzeczywiście tutaj? Tak blisko. Nie. Sami widzieliście, że już byłem na skrawku przejazdu. Spróbuję jeszcze tak z trzy razy i zobaczymy. Nieważne, tego może lepiej nie uznawajmy. Już narodził mi się w, w głowie pewien pomysł, ale jak tak dalej pójdzie, to może być kiepsko. Nie, ja muszę jeszcze spróbować, ja muszę jeszcze spróbować z kilka razy. Nie poddam się tak łatwo. Ja, ja, ja naprawdę nie wiem, czy to się uda. I znowu nic. Ja wiem, że wtedy miały być ostatnie trzy próby, ale z każdą próbą człowiek tak ma, że a może tym razem się uda. No i ja też tak mam.
I love football.
Dobra, ostatnia próba i próbujemy czegoś innego. Ja nie wiem, no pewnie to się da jakoś przejść, ale jestem zbyt głupi na to. Jedyne co pamiętam, to chyba w, w tym czarnym tunelu tak jakby. Przeplatały się gdzieś dwie rury, dwa tunele, jak zwał tak zwał, więc może gdzieś tam by było przejście. Okej, to jest gdzieś tutaj. Jak tu by przeskoczyć, to czy z tej strony coś jest?
Nie. <laughs> Nie ma. Jakaś, jakim cudem ja się jeszcze utrzymuję? No to co, chyba wracamy do białego. Jeszcze możemy się rozejrzeć gdzieś tutaj. Meta jest na górze bodajże. Więc nie wiem, jakby miał tam być wjazd, może gdzieś tutaj? Nie gadajcie. Nie gadajcie, że to będzie po prostu tutaj na dole i przez cały czas. Czy wy widzicie również metę? Tu jest meta. Tutaj. Ja pierdzielę. No kto by się spodziewał? Dobra, więc może po prostu wjedźmy w to. Jeżeli ci się spodobał filmik, to może zostawić łapeczkę w górę, subika zostawić. Mam nadzieję, że będzie też więcej filmów z mojej strony, bo mam wiele pomysłów, które wkrótce ujrzycie na kanale. No to co? Dziękuję za oglądanie. Nara. Czemu powiedziałem nara? Siema.